Witajcie, witajcie, roztomili goście, zeście tu przybyli i nos zaszczycili. Panie kuratorze, wielce my wam radzi, zeście tu są z nami zwykłymi uczniami, zawitałeś znowu nasze niskie progi. Jak my są dumni o nas Boże drogi.
Szkoła. Ile w tym słowie treści, ile wzruszeń, serdecznych wspomnień, zadumy. W nim też to wszystko się mieści, kim jestem i co teraz umiem. Szkoła to te swojskie ściany i ci wszyscy, którzy tu z nami byli. Wszystko to jest już dzisiaj za nami. O czym mówić wypada w tej chwili? Najpiękniejsze, najwznioślejsze słowa nie oddadzą nigdy należycie tego, czym jest, co dała nam szkoła. Wyraz temu ma dać nasze życie. Dziś, w momencie życiowego startu, oczy, myśli i słowa najlepsze ku tym wszystkim, co serc naszych karty najpiękniejszym zapisali wierszem, którzy co dzień trudem syzyfowym formowali w opornym tworzywie kształt wciąż lepszy, piękniejszy i nowy, by nam było żyć łatwiej, szczęśliwiej. Tym wspaniałym darem dziś bogate, czy zdołamy wyrazić swą wdzięczność? Nieudolnym słowem i kwiatkiem lub najbardziej serdeczną piosenką? Jednak właśnie w takiej skromnej formie zamykamy wyrazy wdzięczności. Dziękujemy po stokroć ogromnie, całym sercem otwartym na oścież. W nim też pamięć nasza zostanie. Ono zawsze zdolne ją chować, choć już zmilkną i przebrzmią te słowa i choć dzielić nas będzie rozstanie. Naszym paniom w ich ręce, naszej pani dyrektor kochanej, wiele życzeń zdrowia i szczęścia w dniu rozstania serdecznie składamy. A prosimy o windarowanie, o życzliwe słowa na drogę. Niechaj wszystko nam w życiu się stanie, co wzięliśmy stąd, cenne i drogie.
Szkoły. Witam serdecznie pana doktora Jerzego Grada, śląskiego kuratora oświaty.
Serdecznie witam pana Władysława Mizię, wójta gminy Jeleśnia. Serdecznie witam panią Annę Zamorę, wizytator. Witam serdecznie pana Józefa Klimczaka, przewodniczącego Rady Gminy Jeleśnia. Serdecznie witam radnego Pewli Wielkiej, pana Zbigniewa Płachetkę. Gorąco witam szanownych nauczycieli, rodziców i was, droga młodzieży. Na pamiątkę pobytu w naszej szkole pozwolę sobie wręczyć skromne upominki. Panie kuratorze, proszę przyjąć od nas ten skromny upominek jako pamiątka tej szkoły. Dziękujemy bardzo za, za takie wsparcie w ogóle duchowe, bo to jest bardzo ważne dla nas.
Dziękuję bardzo.
Panie wójcie, również dla pana. Żeby pan o serduszko miał tak bliżej nas. Bardzo prosimy.
Skąd ja mam dawać pieniądze, jak pani mi tyle pieniędzy wydaje na
To jest ważne od serca. Panie jako również bardzo proszę za wsparcie nasze też duchowe. Teraz bym prosiła również młodzież o wręczenie pozostałym gościom upominków. Piosenki Mikołajskiej witam serdecznie. Jeszcze pan przewodniczący, tak? Jeszcze, jeszcze pan przewodniczący.
Dziękuję bardzo za radę.
Doszliśmy do zakończenia roku szkolnego dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć. Obfitował on w wiele sukcesów naszej młodzieży. Nie będę ich dzisiaj wymieniać, ponieważ jesteście dzieci na bieżąco informowani podczas apeli szkolnych. Natomiast szanownych gości zapraszam na stronę internetową, którą mamy. Wszystkiego tam można się dowiedzieć na temat działalności naszej szkoły, Rady Rodziców i nauczycieli. Chciałabym tylko podkreślić, że nasza szkoła żyje. Działa u nas mm, zespół folklorystyczny, zespół Merkury oraz prowadzona jest gazeta szkolna, a także cieszymy się bardzo, że jest prowadzone kółko teatralne. Wszystko to dzieje się dzięki zaangażowaniu nauczycieli, Dzieci i rodziców. I chciałabym tu w tym miejscu serdecznie podziękować Radzie Pedagogicznej, podziękować Wam, drodzy rodzice, i Wam, szanowna młodzieży, że tak po prostu chętnie podejmujecie działania i nie szczędzicie trudu po to, aby wizerunek naszej szkoły był coraz lepszy. Zanim jednak przejdziemy na zasłużony odpoczynek, czy tak zwane wakacje, oddaję głos młodzieży. Dziękuję bardzo.
Pragniemy przekazać na wasze ręce jej symbole. Od tego momentu jesteście najstarszą klasą w szkole. Mamy nadzieję, że będziecie godnie reprezentować społeczność uczniowską.
Tyle tu słoneczników, bo tu stanęły przy nas wszystkie pogodne dni waszego życia. Tyle tu ptasiego zgiełku, bo się rozwiały wszystkie nocne trwogi o powrót dni naznaczonych ogniem. Tyle tu światła, bo tak się wiązała gwiazda łagodności nad przystanią szkolnych progów.
A róże kwitną, białe i różowe, a w środku każdej, jak w płonącym dzbanie, gromady żuczków prowadzą rozmowę, bo kwiat jest dany żuczkom na mieszkanie. A ja nad dzbanem z różami stoję, sięgam po jedną i płatki rozchylam i długo woń ich duszącą wdycham. A potem wdzięczność do kwiatków przyklejam i składam w ręce mego nauczyciela.
Mleczno-biały opal porannego nieba, w słonecznym, roztopionym złocie, w skromniutko szmaragdowym cieniu zeszły się białe stokrocie. Te skromne kwiaty o złotym serduszku z Andersenowej księgi baśni wyrosły z szeregu trudu nauczycieli właśnie.
Z niebieskich najrańszych piosenek ledwo zadzwonił skowronek, najrańszy kwiatek, krokus, błysnął ze złotych osłonek. W wątłej trawce zimnym brzuszkiem urosłeś, kwiatku luby. Mało wzrostu, mało blasku, cóż ci daje tyle próby? Ni to kolory jutrzenki, ni zawoje tulipana, ni liliowe sukienki, ni róży pierś malowana. Skądże ufności tyle, że powitają cię mile? Wszyscy cię przyjmą radośnie. Jesteś uosobieniem wytrwałości naszych nauczycieli.
Różowością napełnionej jabłoni oczarowania idziemy. Czujemy, jak z lekkim podmuchem z gałęzi nam krople spadają promienie, a później bacznie łowimy uchem dojrzałych jabłek stukanie o ziemię, bo jabłoń w swym kwiecie i jabłku zaklęła życzliwość i troskę nauczyciela.
A jeśli ktoś uroczystość czy święto inne ma właśnie, telegram ślę do księżyca i gwiazd, by blask rzucały jaśniej i pierwsze składam życzenia. I radość w ten ogród wnoszę, niech każdy mrok was omija, a chmury trosk wnet rozproszę.
Uśmiech przedziwny, jak w baśni kwiat. Ktoś go zapewne z nieba skradł. Niby mag płatki swe rozchyla, więc w podzięce wam dzisiaj ślę. Uśmiech, dobroci urok i czar, jak płatków róży płomienny żar. Niby blask jutrzni na nieba tle, jako dar serca wam dzisiaj ślę. Uśmiech radością jaśni lży, perliste w oczach ugasza łzy. Uśmiech na dobro przemienia zło, więc wszystkie kwiaty uśmiech wam ślę.
W imieniu całej klasy chcieliśmy wręczyć Pani kartę Lekko drogocenne słowo w misie z kartą, w której są zawarte podpisy wszystkich uczniów. Mamy nadzieję, że ten miś stanie się symbolem pamięci. W imieniu całej klasy chcieliśmy wręczyć Pani kromkę, w której są zawarte nasze ostatnie myśli podsumowujące wspólnie spędzone chwile. Chcielibyśmy zamieszkać w Pani sercu, w pamięci na długi czas. Na końcu księgi znajdują się niezapisane karty. Mamy nadzieję, że dopełni je Pani własnymi refleksjami.
Piszesz mi w liście, że kiedy pada, kiedy nastrój cię na deszczu mokrą, siadasz przy stole, wyjmujesz z wafy i kolorowe otwierasz okno. Za siódmą górą, za siódmą rzeką twoje sny zamieniasz na pejzaże. Niebem się rzecze wyblakłe słońce oświetla ludzkie wyblakłe twarze.
Myślę, że dobrze wykorzystaliśmy szansę daną nam trzy lata temu. Z nostalgią i rozrzewnieniem będziecie po latach wspominać waszą pierwszą szkołę. Pierwsze niezdarne litery, wspaniałą panią, która pomagała przejść przez zawiłości klas młodszych. Następne lata były trudniejsze, ale i tam mieliście mądrych przewodników, którzy pomagali odkrywać tajemnice nauki i rozwiązywać wiele problemów. Niejednemu z was więc łza się kręci wokół. I dziwny żal ściska serce, bo znowu stajecie przed wielką niewiadomą. Żegnamy się dzisiaj z wami. Ale pamiętajcie, drzwi tej szkoły zawsze są dla was otwarte. Służymy wam wszelką pomocą. Doszliście do mety ważnego etapu waszego życia. Do mety przybywa się tylko po to, by wyruszyć dalej. Sięgnijcie więc po nowe doświadczenia, zbierajcie nowe przeżycia i wrażenia. Czerpcie z nich zawsze jakieś wskazówki i przestrogi. Pamiętajcie przy tym, że szczyty zdobywa się wspinając krok po kroku i nie zatrzymując się nigdy. Życzę wam, abyście dalej kontynuowali naukę w wymarzonej przez was szkole. Na nową drogę życia weźcie ze sobą słowa dziewiętnastowiecznego poety Felicjana Felińskiego. Tak pracuj, jakbyś miał żyć wieki. Żyj tak, jakbyś umrzeć miał za chwilę. Trudne to przesłanie, ale będziecie do niego wrastać na pamięć. Proszę i mam nadzieję, że nie zapomnicie przy tym, jakże piękną istotą jest człowiek, kiedy jest człowiekiem. I nie zapomnijcie. Dziękuję. Teraz poproszę pana kuratora o wręczenie Świadectwo ukończenia gimnazjum dla Katarzyny Biegun oraz książka za wzorowe zachowanie i bardzo dobre wyniki w nauce w roku szkolnym dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć przyznaje Rada Pedagogiczna. Gratuluję Pani Ani. Dla Magdaleny Dybek z wyróżnieniem za bardzo dobre wyniki w nauce, oczywiście napisany wspaniały egzamin gimnazjalny i zachowanie przyznaje Rada Pedagogiczna. Proszę bardzo. Magdziu, gratuluję. Dla Ani Hulbuj za bardzo dobre wyniki w nauce, ładnie napisany egzamin i wzorowe zachowanie przyznaje Rada Pedagogiczna. I kolejna nagroda. Barbara Kępka za bardzo dobre wyniki w nauce i zachowanie przyznaje Rada Pedagogiczna i napisany tekst. Gratuluję. Teraz to w formie świadectwa. Dla Justynki Hulbuj, proszę, z okazji ukończenia gimnazjum. Dla Pawła Juraszka z okazji ukończenia gimnazjum. Gratuluję, Paweł. Dla Janusza Urbańskiego za ukończenie gimnazjum. I prosiłabym o wręczenie również listy gratulacyjne dla tych, którzy otrzymali bardzo dobre wyniki dla rodziców. Niniejszym listem gratuluję dyrektor, gratulacyjnym dyrektor i Rada Pedagogiczna Zespołu Szkół numer osiem w Pewil Wielkiej pragną złożyć Państwu Stanisławie i Stanisławowi Hulbuj wyrazy uznania i szacunków za wzorowe wychowanie syna, córki, przepraszam, Anny Hulbuj. Dziecko Państwa niejednokrotnie swoimi osiągnięciami sławiło imię szkoły i przydawało dumę pedagogom. Życzymy dalszych sukcesów, a za trud włożony w proces wychowania serdecznie dziękujemy. Poproszę Panią Hulbuj. Gratuluję. Również tej samej treści pragnę złożyć Państwu Ewie i Kazimierzowi Dybkom. Proszę Panią Ewę. Również poproszę panią, panią Agatę i Tadeusz Biegun. Jest mama? Jest.
Czy pani Jadwiga i Franciszek Kępka? Nie ma pani Jadzi? Aha, jest w kuchni zajęta. Kasiu, odbierzesz i przekażesz Marysi.
Trwa kolejny ważny etap w waszym życiu, jakim jest edukacja w gimnazjum.
Spędziliście tu wiele chwil radosnych i smutnych.
Czy pamiętacie ten dzień, gdy dziesięć lat temu weszliście do szkoły?
Czuliście niepewność, nie wiedzieliście, co was tu może spotkać. Powoli nabieraliście dystansu i pewności siebie.
My, młodsze klasy, mogliśmy liczyć na waszą pomoc.
Wzajemne stosunki układały się różnie. Raz lepiej, raz gorzej. Ale w razie potrzeby nikt z was nie odmówił nam pomocy.
Żałujemy, że nie możecie nam przekazać swojej wiedzy o tym, jak być najstarszym w szkole, ale postaramy się wypełniać to jak najlepiej.
Do widzenia, do widzenia, przyjaciele, przyjaciele. Wspólnych chwil, wspólnych chwil mieliśmy wiele, mieliśmy wiele. Dziś ta nitka, dziś ta nitka się urywa, się urywa. Coś się kończy, coś się kończy, a coś zaczyna, a coś zaczyna, kończy się. Po raz ostatni zadzwonił dzwonek, szybko minęły tamte chwile. Każdy z nas dzisiaj łezkę uroni. Trudno, ach trudno, tak musi być. Do widzenia, do widzenia, przyjaciele, przyjaciele. Wspólnych chwil.